Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A przede mną masa ładowarek. Nowe ładowareczki Tech-Protect w naszej ofercie, wjechało tego całkiem sporo. No i musimy zrobić sobie teraz małą prezentację i jakoś usystematyzować to wszystko, tak żebyście, moi drodzy, przypadkiem nie pogubili się w tym nowym asortymencie, jeżeli będziecie szukali czegoś dla siebie, a myślę, że warto się nimi zainteresować. Że nie będziemy tu robić z tego mega recenzji tak naprawdę, no bo spoiler, działają. Są w porządku, są stabilne, są trwałe, wszystko jest z nimi absolutnie ok. Jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tych nowych modeli. No ale jak widzicie, nie lubimy sobie do końca ułatwiać życia, więc wjechało ich naprawdę bardzo dużo. Chociaż nie jest tego aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać na początku. To nie jest tak, że teraz dwadzieścia ładowarek będziemy sobie omawiać. Nie, to są tak naprawdę cztery czy pięć modeli. A jakby się temu jeszcze głębiej przyjrzeć, to zaraz się może okazać, że tak naprawdę to są trzy, bo niektóre występują też po prostu w wariantach z kablami. No i dlatego właśnie między innymi chcę, żebyście to zobaczyli i postaram się po prostu usystematyzować wam całą tą nową ofertę, więc zaczynajmy. A na początek N C A dwadzieścia w kolorach czarnym, różowym, błękitnym bądź białym. I wersja biała dodatkowo może być jeszcze w dwóch wariantach z kablami od razu w zestawie, albo ze złączem U S B typu C, albo ze złączem Lightning. Ale na początek zostawmy sobie którąś z tych kolorowych, zobaczmy, jak to się prezentuje. Wylosowałem błękitną i bardzo dobrze, powinna się tutaj ładnie prezentować na tych moich czarnych tłach. I już Wam wszystko opowiadam, co my tu mamy, z czym to się je, jak to działa. Ładowareczka naprawdę całkiem ładna. Specyficzna, nie każdemu to być może przypadnie do gustu. Oczywiście w wariancie białym bądź w wariancie czarnym to nie będzie tak rzucać się w oczy, ale na przykład taki wariant błękitny widać, że jest troszkę jakby brokatowy. Ale to w sumie całkiem spoko, bo czemu nie? Ja zawsze mówiłem, że jeżeli coś może być estetyczne, coś może być przynajmniej dla pewnej grupy ładne, no to czemu nie? Czemu wszystkie ładowarki na świecie muszą być na przykład czarne? Bo ktoś lubi czarne? No nie, tutaj właśnie dlatego mamy różnego rodzaju kolorki i wygląda to całkiem nieźle. Ładowareczka jest bardzo zgrabna przede wszystkim, nie za ciężka, no nie musi być ciężka, bo tutaj też moc tej ładowarki ukryta jest w nazwie. O W dwadzieścia oznacza również maksymalną moc, jaką uzyskacie z tej ładowarki. Z tym, że to dwadzieścia watów uzyskacie z portu U S B C, z portu U S B typu A odrobinkę mniej, osiemnaście watów. Co nie zmienia faktu, że ta nieduża, nie za szybka ładowarka jest w stanie pociągnąć Wam dwa urządzenia naraz. A też, po pierwsze, nie wygłupiajmy się, nie każdy ma telefon, który się szybko ładuje. Wiele osób używa jeszcze iPhone'ów sprzed dwóch, trzech lat, jakichś starszych Samsungów, które ładują się wolno jak pociąg z węglem po prostu. A poza tym też nie każdy chce używać szybkich ładowarek. Niektórzy ponad szybkie ładowanie stawiają po prostu oszczędne gospodarowanie swoją baterią w telefonie.
Co też nie jest wcale takim głupim pomysłem, no bo to już nie są te czasy, kiedy akumulator w telefonie wymieniało się w trzy sekundy, po prostu zdejmując klapkę, wkładając nowy. No nie, teraz te telefony trzeba rozebrać. Wielu z Was na pewno nie zrobi tego samego w domu, czyli trzeba iść do serwisu, zapłacić za samą wymianę, zapłacić kupę pieniędzy za sam akumulator bardzo często, więc wcale nie jest takim głupim pomysłem, jeżeli tak naprawdę nie potrzebujecie bardzo szybko się ładować, to na co dzień ładować się jednak po prostu prądem wolniejszym, prądem, który będzie lepiej sprzyjał właśnie oszczędzaniu samego akumulatora. I to nie jest tak, że ja teraz tu wymyślam sobie teorię do tego, żeby sprzedać wam wolną ładowarkę. Nie. Tym bardziej, że my mamy w ofercie szybkie ładowarki i właśnie dlatego uważam, że no w ogóle nie ma problemu, żeby mieć ładowarki dwie. Można mieć jakąś szybką stację ładującą do kilku urządzeń i jeżeli potrzebujemy się naładować szybko, no to po prostu ładujemy się szybko, bo mamy dziesięć minut do wyjścia i pięć procent baterii i nie ma wyjścia. Jeżeli chcemy mieć przynajmniej tam na właśnie do wieczora, żeby nam starczyła bateria, no to jeżeli tylko mamy w ogóle taką możliwość, nasz telefon to obsługuje, no to pewnie, że podłączamy się na przykład do stu watówki i lecimy z tematem. Natomiast z drugiej strony, jeżeli na przykład chcecie sobie podłączyć telefon do, nie wiem, powolnego ładowania sobie na noc na przykład, żeby rano telefon był naładowany, no to on nie będzie naładowany rano. On i tak będzie pewnie naładowany po tych tam jakichś dwóch godzinach, może trzech. To wszystko też oczywiście zależy od pojemności akumulatora, no nie musicie tym wcale ładować iPhone'a z baterią jakieś tam cztery i pół tysiąca miliamperogodzin. Możecie tym ładować przecież dużo, dużo większe sprzęty, podłączyć sobie, nie wiem, wielkie baterie od drona jakiegoś na przykład, załóżmy. I też wam to się spokojnie na przykład właśnie wtedy przez noc naładuje. Także moim zdaniem nie głupia, nie droga ładowareczka, absolutnie nic temu nie dolega. To oprócz tego, że po prostu jest wolna. Ale tak jak powiedziałem, to wcale nie musi być do końca jej wadą, tym bardziej, że zalet jest kilka. Po pierwsze cena, ładowarka za mniej niż trzydzieści złotych, z pełną gwarancją od polskiego producenta. Wyprodukowana w Chinach, rzecz jasna, ale jako producent jesteśmy tutaj my i my jesteśmy podmiotem odpowiedzialnym za tą ładowarkę. My dajemy wam pełną gwarancję i obsługę klienta posprzedażową, rzecz jasna. Także to jest pełnowartościowy, dobrze, bardzo dobrze nawet powiedziałbym, wykonany produkt. I do tego jeszcze możecie sobie wybrać warianty z kabelkiem. Te będą kilka złotych droższe, ale to jest dobry deal tak naprawdę, no bo to dosłownie za kilka złotych więcej dostajecie od razu w zestawie kabelek, więc jeżeli ten kabelek i tak na przykład potrzebujecie, no też nie oszukujmy się, myślę, że w tych czasach tych kabelków U S B C każdy w domu potrzebuje kilka przynajmniej. I jeżeli jeden z nich właśnie wam się rozleciał, to wcale nie głupią decyzją może być właśnie wybór takiego wariantu z kabelkiem w zestawie. To nie jest nic szczególnego, to też nie jest kabelek do szybkiego ładowania, to nie jest kabelek do szybkiej transmisji danych. To jest kabelek, który zakładam, że pociągnie maks jakieś trzydzieści pięć czterdzieści watów docelowo, no ale z taką ładowarką dwudziestowatową oczywiście będzie współpracował idealnie. Ale jest bardzo sensownie wykonany w takim standardzie i stylu bardzo aplowskim. To bardzo przypomina kable od Apple wizualnie, ale szczerze powiedziawszy to i jakościowo. To bardzo przypomina kable od Apple, po prostu takie, wiecie, do iPhone'ów, AirPodsów, et cetera, et cetera.
Te podstawowe, oczywiście nie te właśnie do szybkiej transmisji danych, rzecz jasna. Zupełnie solidny kabelek około metrowej długości. Za te bodajże pięć złotych, mniej więcej tyle trzeba dopłacić do tego kabelka. Uważam, że to jest uczciwy deal. No i dodać tylko trzeba, że warianty czarny i biały pozbawione jest tej takiej brokatowości, którą widać na wariancie błękitnym oraz na wariancie różowym. Tutaj mamy po prostu częściowo zmatowione tworzywo. Są takie paseczki połyskujące, są elementy matowe. Ogólnie rzecz biorąc taki no, fajny form factor, bardzo przyjemny design. To dobrze się prezentuje, to dobrze wygląda. To nie wygląda, nie waży, ani wierzcie mi, nie działa jak elektronika z takich, wiecie, sklepów z tanią elektroniką. Mam na myśli te sklepy na A i na P, takie różne popularne sieci, gdzie można kupić ładowarki <laughs> pewnie za parę złotych, no ale też działają parę dni. Tutaj macie sprawdzony, porządny produkt w rozsądnej cenie od porządnej firmy. Polecam. Zupełnie szczerze, jeżeli nie potrzebujecie szybkiej ładowarki, tylko potrzebujecie fajną, zgrabną, małą ładowarkę, którą też wygodnie gdzieś ze sobą zabrać, wrzucić do torby, do plecaka, naprawdę ma to sens. No a my lecimy dalej. Kolejny model to N C M dwadzieścia pięć. No i tutaj nie zgadniecie, jest dwudziestopięciowatowa, ale za to jest jednoportowa. Czyli tutaj już ładujemy tylko jedno urządzonko naraz, ale za to troszkę szybciej. I mamy znów kilka fajnych wariantów kolorystycznych. Fioletowy, biały, błękitny oraz różowy. I nie, nie ma czarnego. Precz z nudą. N C M dwadzieścia pięć nie występuje w wariancie czarnym, czyli najzwyklejszy to biały. Ale wiecie, co jest tak naprawdę fajne w tych ładowarkach? Super fajnie wyglądają. I są takie tycie malutkie. Są malusieńkie. Zobaczcie, wtyczka, <laughs> sama część, która wchodzi do kontaktu, jest szersza niż sama ładowarka. To jest po prostu maleństwo. N C M dwadzieścia, N C M dwadzieścia pięć. Szybsza ładowarka, owszem, jednoportowa, ale szybsza. I zobaczcie, jakie to jest po prostu małe. Jest maleńka, wcale nie jest taka super lekka, no nie może być, no bo to już dwudziestopięciowatowa ładowarka, tam musi być trochę elektroniki, wiecie, tam musi być jakieś parę kondensatorów, jakiś cewek, nie da się tego uniknąć, no i to po prostu wszystko sobie musi ważyć, także to taki klocuszek mały rzeczywiście w ręku. Natomiast, no, po pierwsze, bo tak jak wspomniałem już właśnie, jest super maleńka, co jest po prostu ekstra, bo czasem, yy, przyznajcie sami, bywa tak, że trochę nie ma miejsca na dużą ładowarkę. Tak małe ładowarki dla mnie osobiście to też jest w ogóle zbawienie. Yy, używam takiej jednej właśnie w miejscu po prostu, gdzie nie mogłem wcisnąć nic większego. Yy, I chociaż rzeczywiście przyznam się, że chciałbym mieć tam szybszą ładowarkę, yy, no to Trudno, chociaż mam jakąkolwiek, po prostu i się mieści. Także generalnie w ogóle super, że i tak te sprzęty bardzo mocno cały czas się miniaturyzują. To pewnie jesteśmy już gdzieś blisko jakiegoś końca w ogóle tej miniaturyzacji. No tym bardziej, że w ogóle, no właśnie, ta ładowarka i tak już jest praktycznie wielkości wtyczki do gniazdka. To już czego chcieć więcej, jeżeli chodzi właśnie o mały gabaryt, no bo jeżeli zależy wam właśnie na czymś małym, no to to jest absolutnie świetny wybór. I tak jak wspominałem, w ogóle fajnie wygląda, także też jeśli na przykład znowu drugą stronę, na przykład macie miejsce, w którym nie da się za bardzo ukryć ładowarki, ale chcecie ją tam mieć, gdzieś w jakimś takim dosyć mocno wyeksponowanym miejscu, no i chcecie, żeby ona po prostu też ładnie to wyglądało, żeby to nie był po prostu jakiś taki właśnie brzydki, czarny kloc wielki, tylko coś małego, coś dyskretnego, coś w fajnym kolorku, bo na przykład będzie wam gdzieś pasować, załóżmy, nie wiem, w kuchni dajmy na to na przykład, i macie jakieś akcenty, inne na przykład jakieś sprzęty A G D, właśnie w wariancie jakimś błękitnym, może różowym, może białym. No i wtedy taką malutką ładowareczkę jesteście w stanie po prostu gdzieś bardzo dyskretnie sobie umieścić. I ona po prostu będzie fajnie zupełnie wyglądać, bo fajnie wygląda. Trzeba dodać, że ona ma taką jeszcze tutaj jakby obwolutę z tworzywa dookoła na jakby materiale wybarwionym w masie. Obwolutę taką właśnie w pełni transparentną, to ma vibe trochę starych maków, takich wiecie, z początku wieku. One miały właśnie takie bajery, gdzieś takie półprzezroczyste tworzywa, dużo takich obłości, no to to trochę tak wygląda właśnie, jak stare maki. Naprawdę całkiem fajny design. W ładowarce, która też, no już nie oszukujmy się, to nie jest znowu wcale aż taka wolna ładowarka. Okej, ja tu nie chcę na siłę szyć jakiejś narracji, że dwadzieścia pięć watów to jest szybkie ładowanie, nie no. Ale żeby sobie podładować przeciętny telefon, tablet, jakiś czytnik e-booków, nie mówiąc już o zegarkach czy słuchawkach, które mają maleńkie baterie i ładują się tak czy inaczej po prostu szybko, to w bardzo wielu przypadkach wystarcza. No jak weźmiemy właśnie jeszcze poprawkę na to, że jest to dwadzieścia pięć watów zamknięte w tak małej, tak zgrabnej formie, to uważam, że to jest naprawdę bardzo kuszące, być może dla wielu z Was, właśnie choćby ze względu na ten bardzo, bardzo, jak widzicie, maleńki gabaryt tego urządzonka. No i zostały nam jeszcze N C A trzydzieści. Te występują znów w czterech fajnych wariantach kolorystycznych. Wraca sobie czarny, mamy również biały, różowy i błękitny. I wersja biała znów występuje w wariantach z kablami Lightning do U S B C oraz U S B C do U S B C. I to będzie dokładnie w środku ten kabelek, który pokazywałem Wam wcześniej. Tylko teraz po prostu dołączony do nieco mocniejszej ładowarki. No i zobaczmy, jak to się prezentuje. Mnie jak zwykle najbardziej interesują wersje kolorowe, ponieważ tutaj nieraz kryją się właśnie ciekawe różnego rodzaju zabiegi. No i mamy znów ten sam właśnie co w N C A dwadzieścia patent, czyli wersja różowa oraz wersja błękitna będzie taka jakby delikatnie brokatowa. Ona po prostu no, ewidentnie ma zatopiony jakby jakiś taki drobny, bardzo drobny brokadzik w tworzywie. Warianty czarne i białe będą podobnie jak w przypadku N C A dwadzieścia tego efektu pozbawione. Zresztą jest to w ogóle bardzo podobna ładowarka. Ona gabarytowo jest taka sama. Natomiast czuć różnicę delikatną w wadze chociażby. No i wszystko rozbija się o parametry. Tu mieliśmy No rzeczywiście można powiedzieć tylko dwadzieścia watów. Tutaj mamy już całkiem solidne trzydzieści watów, z tym, że też na U S B typu C. Na U S B typu A mamy osiemnaście watów, jak to było w N C A dwadzieścia, czyli jakby ten port jest dokładnie taki sam, szybszym portem jest U S B typu C. Poza tym to są, jak już powiedziałem, dokładnie łudząco podobne ładowarki. Jeżeli nie mamy dwóch w ręku i po prostu nie wyczujemy różnicy w wadze, no to na pierwszy rzut oka one są naprawdę takie same. Oczywiście mają oznaczenia dwadzieścia watów i trzydzieści watów, tak żeby nie było wątpliwości. No i to pod względem jakby no czysto utylitarnym, czysto praktycznym prawdopodobnie jest najlepsza z tych ładowarek, które właśnie przed chwilą wam pokazałem. No właśnie ze względu na to po prostu, że ma największy zapas mocy. Z tym, że wracamy do początku. Nie każdy potrzebuje, nie każdy nawet chce mieć tak duży zapas mocy, przynajmniej w jednej ze swoich ładowarek, no bo też no, nie wierzę, że macie tylko jedną w domu. Jeżeli tak, to powiedzcie mi, jak to się robi, bo ja na przykład, yy, ja nawet nie wiem, ile ja mam ładowarek. Po prostu nie wiem tego. Nikt tego prawdopodobnie nie wie. Ja nawet nie wiem, gdzie one wszystkie są. Mam kilka miejsc, gdzie jestem pewien, że na przykład jest jakaś ładowarka, oprócz tych, które są podłączone do gniazdek, wiecie, to one gdzieś tam sobie mieszkają jeszcze po różnych szufladach, ale prawdopodobnie jest dużo takich miejsc, które by mnie zaskoczyło, że właśnie otwieram jakąś szufladę w kuchni, a tam ładowarka. Także być może jest wśród was grupa ludzi, którzy na przykład ma jedną taką ładowarkę w domu, załóżmy dwuportową i radzi sobie z tym. Jeśli tak, to ja wam bardzo zazdroszczę, bo ja mam właśnie za dużo gratów tego typu różnych i chyba w ogóle po prostu już za dużo różnych elektronicznych gadżetów, więc z jedną dwuportową ładowarką sobie nie poradził. Dlatego też podejrzewam, że no takich jak ja pewnie jest też sporo. Więc tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że to właśnie ma być wasza jedna, jedyna i podstawowa ładowarka. Pamiętajmy o tym właśnie, że to nie ma też czasem co oceniać, co dyskredytować na przykład właśnie jakieś ładowarki, bo ona ma tylko dwadzieścia watów. No ale są różne po prostu potrzeby. No i tylko tak sobie myślę, że czasem właśnie takie rzeczy jak parametry prądowe wbrew pozorom są nieco drugorzędne. Ważne jest to, żeby taka ładowarka była stabilna, była trwała, była niezawodna, była bezpieczna. To są ważne rzeczy. Nie zawsze potrzebujemy szybkiej ładowarki, a czasem wręcz przeciwnie, po prostu potrzebujemy ładowarkę, która ma ograniczone względnie właśnie parametry prądowe, bo na przykład będziemy nią ładować urządzenia, które absolutnie nie powinny być ładowane na przykład ze zbyt wysokim natężeniem prądu, a jednocześnie nie obsługują właśnie jakichś tam standardów Qi, Power Delivery, et cetera i nie są w stanie tak naprawdę pobrać dokładnie tyle, ile potrzebują z ładowarki, tylko po prostu układ zasilania, układ ładowania weźmie wszystko i wrzuci to wszystko od razu do baterii, która jest kompletnie na przykład nieprzystosowana do tego, żeby być ładowanym ze zbyt wysokim natężeniem. Tak czy inaczej, mamy kilka nowych, fajnych ładowarek. To akurat moim zdaniem nie podlega dyskusji. Tym razem nie są to z tych najszybszych, najmocniejszych ładowarek. To są ładowarki po prostu porządne, przyzwoite, o sensownych parametrach, o bardzo przyzwoitej trwałości, bardzo dobrym wykonaniu, a w przypadku przynajmniej jednej z nich, czyli N C M dwadzieścia pięć, Z jedną bardzo dla mnie fajną cechą, czyli po prostu jest turbo, turbo mała. Uważam, że super mały rozmiar tej ładowarki i jej bardzo fajny wygląd jest więcej wart niż potencjalnie parę watów więcej, które mogłaby dostać, bo to dwadzieścia pięć i tak w większości z Was prawdopodobnie do oczywiście urządzeń typu tablet, telefon, słuchawki i inna drobniutka elektronika wystarczy. To nie jest ładowarka do zasilania MacBooka czy jakiegoś innego laptopa, no absolutnie nie. To jest ładowarka do drobiazgów i jako taka sprawdzi się absolutnie świetnie. Podobnie zresztą jak każda z nich, które Wam tutaj pokazałem. A zatem mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować tymi ładowareczkami. Jeżeli jest to coś, czego właśnie szukaliście, to zapraszam Was serdecznie bądź na naszą stronę, bądź do naszego sklepu w serwisie Allegro, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!